Cześć, to ostatni w tym roku odcinek Kawy ze Spedytorem. Dzisiaj tak króciutko przejrzymy sobie polskie portale informacyjne związane z transportem, spedycją, logistyką. Zbliża się okres świąteczny, więc z tego co widzę tych artykułów takich, które by były interesujące, jest dużo mniej, ale zerkniemy, przejrzymy sobie po jednym artykule z takich popularniejszych polskich serwisów branży T S L i zobaczymy, co tam ciekawego można wyłapać z naszej branży. Zaczynamy od Gazeta Logistyka. Pierwszy tutaj na, na, na froncie, na środku artykuł Logistyka, zarobki w Polsce. Średnie widełki i jak zwiększyć wynagrodzenie. Logistyka, zarobki, które przyciągają. Ile można zarobić w tej naszej logistyce? Zastanawiasz się nad karierą w logistyce lub już w niej pracujesz i chcesz wiedzieć, jak twoje wynagrodzenie wypada na tle rynku. Branża logistyczna w Polsce rozwija się w zawrotnym tempie, napędzana przez e-commerce i globalne łańcuchy dostaw. To dynamiczne środowisko, które oferuje nie tylko stabilne zatrudnienie, ale i atrakcyjne zarobki. Zobaczmy te zarobki. W tym artykule przyjrzymy się, ile zarabia logistyk, jakie czynniki kształtują pensje, średnie zarobki w logistyce, ile można zarobić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Analizując rynek, można zauważyć, że średnie zarobki logistyka w branży logistycznej w Polsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku kształtują się na poziomie około pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć złotych brutto. Daje to kwotę blisko trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt osiem złotych na rękę, czyli tutaj praktycznie podstawowa pensja, więc większość pewnie odbywa się jakąś tutaj dodatkową prowizją. Twoja wypłata w logistyce nie jest dziełem przypadku, to wynik kombinacji kilku kluczowych elementów, które decydują o twojej wartości na rynku pracy. Pracodawcy biorą pod uwagę zarówno twarde kwalifikacje, jak i twoją pozycję w strukturze firmy. Początkujący specjalista zarobi mniej niż doświadczony menadżer. No to jest logiczne, no takie podstawowe rzeczy, ale zobaczmy tutaj, czy są jakieś konkrety. Wykształcenia i certyfikaty. Dyplom ukończenia studiów wyższych na kierunku związanym z logistyką, transportem czy zarządzaniem to solidny fundament. Zdobycie odpowiedniego wykształcenia w zakresie logistyki oraz dodatkowych kwalifikacji, takich jak studia podyplomowe czy kursy, jest kluczowe dla awansu zawodowego i wyższych zarobków. W tej branży ogromne znaczenie mają również specjalistyczne certyfikaty, posie-, posiadanie międzynarodowych uprawnień takich jak Certified Supply Chain Professional czy Certified in Production and Inventory Management. To sygnał dla pracodawcy, że inwestujesz w swój rozwój i posiadasz specjalistyczną, potwierdzoną wiedzę. No dobra, jest tu trochę tych certyfikatów. Dodatkowe kwalifikacje i ciągłe zdobywanie nowych umiejętności zwiększają szanse. No dobra, to są tutaj takie standardowe informacje. Pokażcie zarobki.
Zarobki w logistyce na poszczególnych stanowiskach, widełki płacowe. Zarobki w logistyce są silnie uzależnione od zajmowanego stanowiska i zakresu odpowiedzialności. Poniżej przedstawiamy orientacyjne miesięczne widełki płacowe brutto dla różnych ról w branży logistycznej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Magazynier od czterech do pięciu i pół tysiąca, operator wózka widłowego cztery i pół do sześciu tysięcy, dyspozytor transportu. Te oferty na dyspozytora też sobie często przeglądamy w piątkowej pracy spedytora. Specjalista do spraw logistyki siedem do dziesięciu, kierownik magazynu dziewięć do czternastu, kierownik do spraw logistyki jedenaście do szesnastu tysięcy i dyrektor logistyki osiemnaście do trzydziestu pięciu tysięcy. No dobra, zarobki logistyków oraz wynagrodzenie logistyków na różnych stanowiskach, takich jak młodszy specjalista, starszy specjalista do spraw logistyki, specjalista do spraw logistyki, spedytor krajowy, dyspozytor transportu. No dobra, bo tutaj tego jest wymienione, zależą od lokalizacji. Regiony z najlepszymi zarobkami w logistyce. Jeśli zależy Ci na wyższych zarobkach w branży logistycznej, warto rozważyć pracę w największych polskich miastach: Warszawa, Wrocław, Trójmiasto, Poznań czy Łódź. Jak zwiększyć swoje zarobki w logistyce? Praktyczne porady. Chcesz zarabiać więcej, nie czekaj, aż podwyżka sama do Ciebie przyjdzie, przyjmij inicjatywę i świadomie buduj swoją wartość na rynku. Oto kilka sprawdzonych sposobów, aby zwiększyć swoje dochody w logistyce. Inwestuj w rozwój i kwalifikacje, nie osiadaj na laurach. No dobra, to są takie tutaj banały w sumie. Ucz się języków, no tutaj też ostatnio wspominałem o tych językach, że to jest ważne. Rozwijaj kluczowe umiejętności, ok, specjalizuj się. Zamiast być specjalistą od wszystkiego, rozważ skupienie się na konkretnej niszy, na przykład logistyce ostatniej mili, planowania popytu czy optymalizacji zapasów. Eksperci w wąskich dziedzinach są często najlepiej wynagradzani. Studia logistyczne. Jak wykształcenie wpływa na zarobki? Wykształcenie kierunkowe to jeden z najważniejszych czynników wpływających na zarobki w branży logistycznej. Ukończenie studiów logistycznych otwiera drzwi do lepiej płatnych stanowisk. Okej, no ja jestem po logistyce, nie wiem, czy by mi to otworzyło nowe stanowiska. Fajnie, że na takich studiach są te możliwości praktyk, czy, czy takich staży, które można sobie czy w trakcie studiów, czy, czy po zakończeniu też się umówić, żeby odbyć taki, taki staż. No to tutaj myślę, że jest przewaga, bo no wykształcenie, tak jak sami widzieliście gdzieś tutaj w tych ofertach pracy, jak przeglądamy w piątki, no to, to raczej takie wykształcenie logistyczne jest mile widziane. No, rzadko jest tak, że musi być to wykształcenie, ale to też zależy od firmy i od danego, danego miejsca pracy.
Trendy w logistyce, no, no, rozwija się szybko, to wiadomo, perspektywy zawodowe w branży logistycznej. Przyszło, przyszłość logistyki w Polsce rysuje się w jasnych barwach, rosnące znaczenie e-commerce, globalizacja i potrzeba optymalizacji kosztów. No dobra, kwestia tylko tutaj tych nowych technologii A I, czy, czy, czy ona tutaj nie będzie wypierać, czy nie będzie ograniczać liczby tych stanowisk, ale to się dowiemy dopiero za, za kilka lat. No to rozwija się szybko, więc to nie będzie jakiś długi okres czasu i będziemy obserwować to na bieżąco, co się będzie działo. Dobrze, czyli Gazeta Logistyka. Taki główny tutaj artykuł. No to patrzymy, co tutaj jeszcze dalej w polskich serwisach można by było zauważyć ciekawego. Media Logistyka. Tutaj jeszcze chyba nie zaglądaliśmy, a jeśli zaglądaliśmy, to dawno. Ciekawy taki artykuł. Logistyczna droga z kamieliny Triceratopsa. Czaszka Triceratopsa o wadze trzystu osiemnastu kilogramów odrestaurowana przez ZOIK w, w Trieście we Włoszech, dostarczona do galerii w Dallas pod fachową opieką Rhenus Logistics. Projekt połączył doświadczenie ZOIK w zakresie renowacji skamieniałości z precyzyjną logistyką Rhenus. Aby zapewnić bezpieczeństwo i zgodność z przepisami, operacja ta podkreśla rolę nowoczesnej logistyki w zachowaniu i udostępnianiu dziedzictwa kulturowego i naukowego na całym świecie. No dobra, teraz się przyznawać, kto tę maskę tam wiózł, którym busikiem to było wiezione na lotnisko w Trieście, ewentualnie kto to dowoził. Nie no, pewnie to było jakoś tutaj już kompletnie zapakowane, ale słuchajcie, no tak się zdarza, że my w sumie to nie wiemy, co często odbieramy, bierzemy jakiś ładunek z giełdy. Nie mówię tutaj konkretnie o tym przypadku, ale no często zdarza się, że wozimy jakieś różne dziwne rzeczy, które teoretycznie pomimo jakiejś małej masy objętości są bardzo dużo warte, bo nie wiem, jak wycenić taką czaszkę, no to jest raczej z tych bezcennych, więc no może się zdarzyć, że, że po prostu będziemy wieźli coś, z czego sobie w ogóle nie zdajemy sprawy, że jest wartościowe. Widziałem kiedyś taki przypadek gdzieś na forum, że ktoś wiózł silnik odrzutowy jakiejś rakiety, która okazało się, że była przewożona zwykłą plandeką, taką ośmiopaletową, załadowaną, gdzie tam był wymóg, że nie może być mikrowstrząsów, transport specjalistyczny, a jakaś spedycja po prostu to zleciła na busa i ktoś to przywiózł i był problem, bo nie chcieli tego rozładować. Tam pewnie jakieś roszczenia o zwrot wartości towaru się pojawiły, no bo ten silnik mógł się uszkodzić, więc no tak to wygląda ta nasza branża, że tutaj ten, ta informacja tak trochę wygląda orientalnie, ale no możliwe, że ktoś po prostu nawet z Polski mógł to załadować, przewieźć gdzieś po Włoszech, czy, czy dostarczyć na lotnisko w innym miejscu i nawet nie zdawać sobie z tego sprawy, że po prostu jest częścią tego artykułu. Firma Rhenus Logistics z powodzeniem zrealizowała międzynarodowy transport odrestaurowanej czaszki Triceratopsa z Triestu we Włoszech do prestiżowej galerii w Dallas w Teksasie.
Operacja ta podkreśla strategiczną rolę logistyki w zachowaniu i udostępnianiu dziedzictwa kulturowego i naukowego na całym świecie. No i tak jak widzicie, no, teoretycznie mógł ktoś z nas to wieść i, i też, też byśmy brali w tym udział. Przesyłka została zlecona przez firmę Zoic, specjalizującą się w renowacji i rekonstrukcji skamieniałości. Czaszka, pierwotnie pozyskana z formacji Hell Creek w południowej Dakocie, waży trzysta osiemnaście kilogramów i ma osiemdziesiąt centymetrów wysokości, sto dwadzieścia centymetrów szerokości oraz sto osiemdziesiąt pięć centymetrów głębokości. Czyli tu mamy podstawę, słuchajcie, no może nie podstawę, dobrze, to, to, to jest większa jednak paleta, bo ma wysokość i sto dwadzieścia centymetrów szerokości i głębokość sto osiemdziesiąt pięć. No ale to takiego busika, słuchajcie, ktoś mógłby to dziabnąć po drodze i z tym jechać. Ciekawe, ciekawe. Transport skamieniałości sprzed sześćdziesięciu pięciu milionów lat wymaga skrupulatnego planowania i zgodności z międzynarodowymi przepisami. Firma Zoic zaprojektowała specjalne opakowanie, które chroniło okaz podczas transportu, wykorzystując zaawansowane systemy amortyzujące wstrząsy i specjalistyczne materiały. Następnie firma Rhenus skoordynowała cały łańcuch logistyczny od odbioru w miejscu renowacji przez transport drogowy na lotnisko Mediolan Malpensa, transport lotniczy aż po ostateczną dostawę w Dallas. Więc przyznawać się, kto tutaj wiózł do Mediolanu z Triestu tę czaszkę. Pisać mi w komentarzu. W przypadku dóbr kultury, od wykopalisk po odbudowę, droga giganta. Pierwszym krokiem zawsze jest identyfikowalność. Zoic starannie wybiera swoich dostawców, weryfikując dokumentację, pochodzenie, kontekst geologiczny i wszystkie informacje niezbędne do zapewnienia przejrzystego zakupu zgodnego z międzynarodowymi przepisami. Następnie rozpoczyna się najbardziej delikatna część – przygotowanie. Partnerstwo oparte na doświadczeniu. Współpraca między Rhenus i Zoic odzwierciedla wspólne dążenie do doskonałości. No dobrze, no ale tak czy inaczej takie duże firmy logistyczne też korzystają z takich małych podwykonawców. Często w giełdzie lądują takie ładunki. Ja nie mówię o tym, bo to jest taki już drażliwy ładunek, więc możliwe, że tutaj specjalnie było auto wysłane z Rhenusa, ale często takie ładunki lądują gdzieś w giełdach, jacyś randomowi przewoźnicy wożą takie wartościowe rzeczy. Zerkniemy sobie jeszcze, co tutaj na obserwatorze. Tak sobie przejdziemy te informacje, bo tutaj tego... Teraz są święta, więc no nie będzie tego dużo na pewno. Wrócimy sobie na główną. Tutaj widzę, że Shein. Nie wiem, czy dobrze czytam Shein, ale no tak, tak to sobie tutaj używam. Otwiera centrum logistyczne w Polsce. Zatrudnią kilka tysięcy osób. O kurde. Tu już widzimy robociki, magazyny wysokiego składowania. Co prawda ten magazyn tutaj nie jest wysoki, ale podejrzewam, że, że tak to będzie wyglądać. Zaraz sobie przeczytamy zresztą.
Chiński gigant Shein otworzył ogromne centrum logistyczne w Polsce. Nowy obiekt zlokalizowany w pobliżu Wrocławia ma, ma pełnić rolę głównego hubu operacyjnego marki na kontynencie europejskim. Inwestycja nie tylko wzmocni obecność firmy w regionie, ale także przyniesie ze sobą tysiące nowych miejsc pracy i, jak twierdzi firma, wyznaczy nowy standard logistyki e-commerce w Europie. No ja nic z Sheina w sumie nie zamawiałem, tam żona z córką tam nieraz coś zamówią, ale faktycznie pomimo tego magazynu i tak to szybko przychodziło, byłem w szoku, myślałem, że to gdzieś tam będzie to wyglądać podobnie jak nieraz z AliExpress, ale szybko były te dostawy, więc teraz to na pewno przyspieszy. Shein dynamicznie rozszerza działalność w Europie Środkowo-Wschodniej i tym razem otworzył nowe centrum logistyczne w Polsce. Wybór Chińczyków padł na Dolny Śląsk, czyli region, który od lat postrzegany jest jako jeden z najatrakcyjniejszych dla inwestorów logistycznych. Dogodne położenie, bliskość granic z Niemcami i Czechami oraz rozwinięta infrastruktura transportowa sprawiają, że okolice Wrocławia stają się centrum nowoczesnej logistyki w tej części kontynentu. No jadąc przez Wrocław czy, czy tam w stronę południowej Polski, no widać, jak te magazyny tam się rozbudowują. Co chwilę jakieś nowe powstają, co się jedzie, to coś jest nowego budowane, więc no widać, że, że, że idzie tam dużo inwestycji w ten rejon. No lokalizacja super. Co to będzie za centrum? Ma osiągnąć pełną wydajność pod koniec roku. Jakiego to jest składowania? Wówczas jego powierzchnia sięgnie siedemset czterdzieści tysięcy metrów kwadratowych. Zastosowanie nowoczesnych technologii, robotyki i automatyzacji ma sprawić, że polski hub stanie się kluczowym ogniwem w łańcuchu dostaw. Firma zapowiada, że obiekt ma wprowadzić nowy standard logistyki dla całej branży handlu internetowego. pięć tysięcy miejsc pracy. Chiński Shein w ciągu kilkunastu lat stał się jednym z największych detalistów modowych w świecie. Marka zdobyła popularność. No nie widzę tutaj, jakiego rodzaju będzie ten magazyn, ale no można się domyśleć, że to będzie nowoczesny magazyn wysokiego składowania, w pełni obsługiwany tutaj przez automaty, więc zobaczymy. No. Ma być pięć tysięcy miejsc pracy, więc to też nie będzie tak, że będzie całkowicie bezobsługowy. Kwestia na pewno pakowania tych przedmiotów, jakiegoś tutaj sortowania, w części będzie zautomatyzowana, ale potrzebni też są do tego ludzie. Dobrze, i patrzymy ostatni sobie, zerkniemy jeszcze na Trans, chociaż był w zeszłym tygodniu, ale widziałem tutaj artykuł odnośnie K S E F-u. Gdzie ten artykuł jest? Dokładnie tutaj. I to jest taki tutaj drażliwy temat. Nie wiem, jak wy się na to zapatrujecie, ale wydaje mi się, że jest to troszeczkę za szybko wprowadzane. I nawet tutaj jest tytuł pani Agnieszka Kulikowska-Wielgus, K S E F nie jest gotowy. Z P P ostrzega, obecny kształt systemu stwarza realne zagrożenie dla firm. Transport czeka na cyfrową rewolucję w fakturowaniu, ale branża wciąż nie otrzymała narzędzia, które byłoby stabilne, przetestowane i bezpieczne. Związek Przedsiębiorców i Pracodawców Z P P apeluje o odsunięcie obowiązku startu K S E F, wskazując na poważne ryzyka dla M S P i firm operujących w wysokiej dynamice rozliczeń, takich jak sektor T S L.
Cyfryzacja rozliczeń podatkowych jest od lat jednym z priorytetów państwa i biznesu, jednak jak podkreśla Z P P, tempo i sposób wdrażania krajowego systemu e-faktur dalece odbiega od standardów bezpieczeństwa i przewidywalności, których potrzebują przedsiębiorcy funkcjonujący w modelu codziennych rozliczeń i presji czasu. Techniczne i prawne ryzyka wciąż nierozwiązane. Związek Przedsiębiorców i Pracodawców zaznacza, że mimo długiej debaty publicznej obecna wersja K S E F nadal budzi poważne zastrzeżenia natury technicznej, organizacyjnej i prawnej. Jest niby informacja, że, że nie każdy będzie musiał tego K S E F-u używać, ale no z tego, co tutaj widzę, no wszystkie duże firmy będą do tego zmuszone od lutego. Ja sam też będę musiał używać K S E F-u, pomimo że nie jestem dużą firmą, ale będę musiał go używać i sytuacja będzie wyglądać tak, że teoretycznie te firmy, które nie są zmuszone, niby nie muszą używać K S E F-u, ale powiedzmy duże firmy typu koncerny paliwowe, no one już będą K S E F-u używać i teraz pewnie pobranie faktury będzie się odbywać przez K S E F. No, prawdopodobnie też będą drukowane faktury. Nie wiem, właśnie to jest to, że nie wiadomo do końca, jak to będzie wyglądać. Nie widziałem takich dokładnych informacji, więc ciekawy jestem, jak to będzie wyglądać. Czyli teoretycznie nie musisz używać K S E F-u, ale żeby pobrać sobie fakturę od dużej firmy, nie wiem, czy kupisz jakiś sprzęt elektroniczny czy coś, też prawdopodobnie będzie to wyglądać w ten sposób, że trzeba będzie pobrać tę fakturę z K S E F-u. Być może jeszcze w tym okresie przejściowym będą normalnie drukowane jak do tej pory, ale no nie ma takiej informacji dokładnej. Wśród kluczowych zagrożeń związek wymienia między innymi brak finalnej i stabilnej specyfikacji technicznej, co jest konsekwencją konieczności przebudowy systemu po audycie bezpieczeństwa. Z P P zwraca uwagę również na ryzyko częstych awarii i brak procedur zapewniających ciągłość pracy. Duży ciężar poniosą także finanse przedsiębiorców, nieadekwatne i wysokie koszty dostosowania lub zakupu nowych systemów księgowych mają być szczególnie dotkliwe dla małych firm. Z tego co widzę, ja korzystam tutaj z systemu online fakturowania. Znana wszystkim firma, nie będę tutaj teraz mówił nazwy, ale no, tam dostałem w sumie to w pakiecie, nie muszę nic dopłacać, po prostu będę miał zgłoszenie faktury do K S E F, więc akurat w tym wypadku nie wydaje mi się jakoś to mega skomplikowane i myślę, że, że duże firmy też będą miały dostęp do tego dodawania tych, tych faktur do K S E F-u. Jedyne tam są wątpliwości odnośnie tego, że jak już się wystawi faktury, nie można zrobić korekty, trzeba wystawić jakby korektę zerującą, wystawić nową, czyli wpiszemy jakieś błędne dane na fakturze, no nie możemy ich skorygować, tylko musimy po prostu tę fakturę wyzerować i wystawić jakby następną, przynajmniej z tych informacji, które są w tej chwili. Surowe sankcje. Największy niepokój branży transportowej budzi skala kar, jakie mają obowiązywać od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Zgodnie z artykułem sto sześć N I ustawy o V A T, Z P P podkreśla, że katalog sankcji jest zbyt szeroki, a ich wysokość niewspółmierna do poziomu stabilności, jaką dziś prezentuje system.
Kary przewidziane w przepisach obejmują między innymi do stu procent kwoty podatku V A T wynikających z faktury wystawionej w K S E F, do osiemnastu przecinek siedem procent wartości brutto faktury w przypadku dokumentów wystawianych ze stawką zero procent. Dodatkowe sankcje za brak przestrzegania faktury offline w wymaganym terminie. Kary za posługiwanie się dokumentem, który formalnie nie stanowi faktury ustrukturyzowanej. W ocenie Z P P taki zestaw obciążeń przy braku gwarancji stabilności K S E F oznacza przerzucenie na przedsiębiorców odpowiedzialności za potencjalne błędy po stronie państwa. Jak podkreśla organizacja, obecny kształt systemu, tempo jego wdrażania oraz skala niewyjaśnionych ryzyk stwarzają realne zagrożenie dla ciągłości działalności wielu firm. Z P P apeluje o odsunięcie obowiązku wdrożenia. Wydaje mi się, że już się to nie wydarzy, to już jest tak zaawansowane, że raczej, raczej tutaj jest po ptakach. No zobaczymy. To jest takie troszeczkę działanie na żywym organizmie. Rząd chce na siłę wprowadzić te, te, te rozwiązanie i, i wydaje mi się, że już się przed tym nie cofnie i pewnie będzie próbował to jakoś tutaj naprawiać w trakcie i, i pewnie my faktycznie na tym ucierpimy, bo co jeśli nie będzie można wysłać tej faktury, bo będzie jakaś przerwa w działaniu, czy, czy serwery rządowe to wytrzymają, jeśli na, nagle firmy, które wystawiają ileś set faktur, czy, czy, czy nawet w tysiącach dziennie zaczną ładować te faktury do systemu, czy ten system wytrzyma, no nie wiem, ciekawe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, czeka nas to, myślę, wszystkich, którzy są w transporcie, więc ciekawy jestem, jak to będzie wyglądać już tutaj finalnie. Dobrze, słuchajcie, kończymy ten krótki przegląd, nie będziemy go przedłużać. Tak jak już wspominałem, spotykamy się dopiero po nowym roku, po tym długim weekendzie i wtedy zajrzymy na serwisy logistyczne i zobaczymy, co tam się dzieje w tym naszym świecie transportu, spedycji i logistyki. A osobom, które oglądają tylko ten odcinek, nie oglądają powiedzmy środowego czy piątkowego, do czego oczywiście zachęcam, życzę zdrowych, wesołych, spokojnych świąt i wszystkiego dobrego w nowym roku. Cześć, trzymajcie się.